Odkryłam genialny trik, który odmieni Twoją pralkę. Efekt Cię zaskoczy. To proste, tanie i działa za każdym razem. Uszykuj gąbki kuchenne. Im więcej, tym lepiej. Zrób w nich otwory na samym środku. Ja używam lutownicy, ale możesz też zrobić dziurki nożykiem czy patykiem do szaszłyków. Przygotuj sznurek i nakładaj na niego po kolei wszystkie gąbki. Zabezpiecz koniec sznurka, aby gąbki się nie zsunęły. Włóż je do pralki i polej obficie sokiem z cytryny. Włącz pralkę bez dodatkowego detergentu i zobacz, co się stanie. Nie uwierzysz, że tak łatwo można rozwiązać problem, z którym wielu z nas się zmaga. Cytryna posiada silne właściwości odkażające i neutralizujące nieprzyjemne zapachy. Kiedy z pralki wydobywa się nieprzyjemny zapach, ten trik rozpuści brud i osady, które mogą być przyczyną tego smrodu. Pralka nie tylko zostanie odświeżona, ale także wyczyszczone zostaną gumowe uszczelki, które często zatrzymują wilgoć. Po zakończeniu prania urządzenie będzie pachniało świeżo i czysto. W każdej szufladzie pralki są trzy przegródki. Ale nie każdy wie, do czego służą. Jeden błąd może mieć wpływ na pranie. Jeśli używasz kapsułek, możliwe, że szuflady na detergenty w ogóle nie używasz. Przyjrzyj się więc swojej szufladzie w pralce. Wiesz, która przegródka do czego służy? Są w niej zawsze dwie przegródki z kreskami oraz jedna przegródka z symbolem kwiatka. Te kreski to cyfry rzymskie jeden i dwa. Do przegródki z cyfrą jeden daje się detergent do prania wstępnego. Większość osób nie włącza nigdy prania wstępnego, nie używają więc tej przegródki. Przegródka z kwiatkiem jest do płynu do płukania tkanin. Jeśli używasz płynu zmiękczającego pranie, to wlewasz go właśnie tutaj. Przegródka numer dwa jest na detergent do prania głównego. Tutaj wlewa się płyn prania lub wsypuje proszek. Ma ona dlatego dodatkową funkcję, która ułatwia używanie różnego rodzaju środka piorącego. Coraz częściej znajduje się w niej mała przegródka. Jest ona ruchoma. Kiedy używasz proszku do prania, przegródka powinna być podniesiona. Jeśli chcesz wlać płyn do prania, wtedy ta przegródka powinna zamknąć tą część z płynem. Wtedy płyn nie spłynie poza pralkę przy wysuniętej za bardzo szufladzie. Każda przegródka ma więc osobne zastosowanie. Przypatrz się swojej pralce i sprawdź, czy używasz prawidłowo przegródek w jej szufladzie. Czyszczę tak regularnie pralkę. Brud i kamień znikają. Pralka jest czysta, a pranie zawsze pachnące. Nanieś pastę do zębów na wewnętrzną szybę drzwiczek. Weź połówkę cytryny i rozsmaruj pastę. Zrób to szczególnie przy krawędziach, gdzie często robi się osad z wody i detergentów.
Kiedy już wyczyścisz całą szybę, wrzuć cytrynę do bębna pralki. Teraz zajmij się kołnierzem w pralce. Chodzi o miejsce, gdzie zbiera się najwięcej brudu. Często powstaje tutaj pleśń. Posyp to miejsce sodą oczyszczoną. Usunie brud, zarodniki pleśni i sprawi, że brzydki zapach zniknie. Kiedy to zrobisz, zamknij pralkę. Otwórz szufladę na detergenty i spryskaj ją całą octem. Wszystkie przegródki. Ocet usuwa kamień, zalegający osad z detergentu i pleśń. Jeśli regularnie czyścisz pralkę, pleśń nigdy się nie pojawi. Zamknij szufladę i włącz pralkę na standardowy cykl. Pasta do zębów, cytryna, soda i ocet wyczyści wnętrze pralki i zalegający w niej osad i kamień. Te składniki likwidują też zarodniki pleśni, które mogą odpowiadać za brzydki zapach wydobywający się z pralki. Kiedy pralka skończy program, otwórz ją i wyjmij cytrynę. Od razu zauważysz, że całe wnętrze lśni. Gumowa uszczelka jest czysta, a szyba drzwiczek błyszcząca. Przetrzyj ją na sucho, a będzie czysta, jak nigdy. Szuflada na detergenty też będzie czystsza. Teraz używając płynów, do pralki nie dostaną się stare, śmierdzące często osady. Przy kolejnym praniu zauważysz, że ubrania będą pięknie pachnieć. Nie musisz obawiać się zapachu stęchlizny i pleśni. Wrzuć reklamówkę do pralki. Zdziwisz się, co potrafi. Zwykła, jednorazowa reklamówka sprawi, że ubrania po wyjęciu z pralki będą czystsze. Jak to możliwe? Na ubraniach znajduje się pył, kurz oraz włosy. Podczas prania często te zanieczyszczenia osadzają się wokół gumowego kołnierza pralki. Dlatego to pod nim są różne opróżki i włosy. Wszystko to zostaje w bębnie. Potem te zanieczyszczenia mieszają się z ubraniami w kolejnym praniu, ale rozwiązaniem może okazać się zwykły woreczek foliowy. Włóż go do pralki. Musi to być woreczek bez nadruku. Dołóż ubrania, które masz do prania. Dodaj płyn do prania czy kapsułkę. Wlej płyn do płukania. Ustaw program na temperaturę nie wyższą niż czterdzieści stopni i włącz pralkę. Co się stanie? Na pewno będzie więcej piany niż zwykle. Przez reklamówkę detergent będzie się bardziej pienił. Dodatkowo podczas cyklu prania torba foliowa zbierze cały brud, sierść i włosy, które były na ubraniach. Kiedy pralka skończy prać, otwórz ją i wyjmij pranie oraz woreczek foliowy. Pokażę Ci, że są na nim drobne prusze i włosy, a wyprałam tylko jedną bluzę. Bluza jest czysta, pralka też, a opróżki zostały albo wypłukane z wodą, albo usunięte z workiem foliowym. Wrzuć lód do suszarki, a zagniecenia na ubraniach znikną.
Ten trik pokochają osoby, które nienawidzą prasować ubrań. Kiedy na twoich ubraniach są widoczne zagniecenia, można temu prosto zaradzić i to bez użycia żelazka. Prasowanie ubrań to dla wielu osób udręka i strata czasu. Nie chce się po prostu wyjmować deski i włączać żelazka. Ale jeśli masz w domu suszarkę czy pralko-suszarkę, to jesteś szczęściarzem. Weź swoje pogniecione ubrania, takie z widocznymi zagnieceniami. Często pojawiają się one, jeśli trzymamy ubrania złożone w szafie, a nie powieszone na wieszakach. Czasami po prostu zostawimy je w suszarce za długo. Pojawią się zagniecenia, jeśli nie wyjmiemy suchego prania od razu. Włóż do bębna trzy, a maksymalnie pięć takich rzeczy, dorzuć garść kostek lodu i włącz suszenie na około kilkanaście minut. W tym czasie wilgoć z kostek lodu zlikwiduje zagniecenia podczas pracy suszarki. Ubrania będą gładkie, bez prasowania. W zależności od materiału będziesz widział efekt od razu po wyjęciu ich z suszarki. Kilkanaście minut, a czasami tylko dziesięć, wystarczy, aby suszarka wyprasowała twoje ubrania za ciebie. A wszystko to za sprawą paru kostek lodu. Weź pończochę i nałóż na dłoń. Ten trik sprawi, że nigdy więcej już nie będziesz miał zniszczonych ubrań po wyjęciu z pralki. Jeśli twoje ubrania po praniu mają zaciągnięte nitki, na pewno zastanawiasz się, co jest ich przyczyną. Często nie pamiętasz, czy nitki powyciągane były już przed praniem. Nie wiesz, czy pralka uszkadza i drze twoje ciuchy. Boisz się więc prać w pralce delikatnych ubrań i swetrów, aby ich nie uszkodzić. Koronkowa bielizna, obrusy i firanki są twoim oczkiem w głowie? Boisz się nawet o pończochy? Może nawet już zacząłeś prać te wszystkie rzeczy ręcznie i marnujesz przez to sporo czasu. Jednak zaciągnięte nitki na ubraniach często sprawiają, że nie nadają się one już do noszenia. Nie zawsze można je naprawić. Szybko przekonasz się, że problem powyciąganych nitek zniknie. Weź pończochy, które już masz nie do pary. Ja takich nigdy nie wyrzucam. Wykorzystuję je do wielu rzeczy. Na przykład teraz pokażę Ci prosty trik. Pończochę załóż na dłoń. Nie może być podarta. Musi być cała. Zrób to jeszcze przed włożeniem ubrań do pralki. Wytrzyj rajstopą cały bęben. Dokładnie przecieraj każdy zakamarek bębna, również te progi w bębnie. Teraz sprawdź rajstopę. Jeżeli jest cała, nic ją nie pohaczyło, to znaczy, że twoja pralka działa prawidłowo. To nie ona niszczy ci ubrania. Jeżeli na pończochach pojawiłyby się oczka, szybko zlokalizowałbyś miejsce, które odpowiada za dziurki i powyciągane nitki w ubraniach. Znałeś ten trik? Daj znać w komentarzu, co o nim myślisz.